Żegnacie się?
Kocham cię, przyznam się.
Hej, kochany.
Żegnaj się, tato.
Trzymajcie się. Pa! Pa, pa.
Kocham cię, tato.
Ja ciebie też, Badziuś. Pa.
Wrócę zaraz, tylko muszę na dziesięć, znaczy pięć minut więcej mi działa
Dobrze. Dobrze, dobrze.
Klucze?
Co?
Telefon.
Widzę, widzę, no. Fajnie, że go wyściskałeś. I co, poszli? Maczuśka. Eł. Gdzie to moja kawa? O, tu. Ładny dzionek się zapowiada. cztery stopnie na zewnątrz. Oho, zaraz się okaże, że klucz nie działa, mimo wymiany baterii.
Nie działa ten pilot.
Nie działa?
Pa.
Pa. No to co jest grane?
Ten też nie działa.
To o co tu może chodzić? Tak szczerze mówiąc, bo nie mam pojęcia za bardzo.
Hej, Grzesiuś. I co?
Ja wyjmowałam, ale to nic, znaczy wiesz, próbowałam się dostać do tej baterii, ale to nic nie pomaga. Ani ta, ani ta.
To przecież jest świetna nowa bateria.
Weź ty to weź.
<clears throat> A otwierałaś już do tej baterii, czy nie?
Nie.
Może ona jest odwrotnie włożona jednak.
Sprawdzałam, no dobrze leży chyba. Nie może być odwrotnie. Odejdź od.
Nie może być?
Nie może być.
Może właśnie może.
Która jest godzina?
A ja wiem, no nie wiem. Nie widzę zegarka teraz.
No, nie otworzę tego tak.
W Jaguarze zmieniliśmy baterię. Jakąś super ekstra i też nie odpala. W ogóle nie reaguje. Dzieciaki wstydzą się jechać śmierdzielem do szkoły. Nie kapuję takich rzeczy w ogóle. Ale zobaczcie. Ten działa. Bez pilotów. Zobaczcie. Analogowa motoryzacja. Wygrywa.
Mówiłam, że to nie jest mój dzień, nie?
No.
Mm. Kurde, jeszcze się spóźnią przeze mnie, no. Mogłam to wczoraj sprawdzić.
No ja też myślałem, żeby to sprawdzić, ale stwierdziłem, dobra, przecież to są najlepsze baterie.
Aż mi paznokcie bolą, palce, aż mi palce bolą, tak wciskałam te wszystkie guziki.
Ale co? Ale one kompletnie nie działają.
Ale to coś jest nie tak.
Tak samo w Jaguarze.
Coś tu jest nie tak z tymi.
Więc albo są źle włożone, mimo wszystko.
Niemożliwe. Do, do wszystkich trzech pilotów?
No, na to wychodzi.
Nie, raczej nie są źle włożone. Widzisz ich?
Nie.
Tam dopiero są. Nie no, zatrzymaj się, może to im pomogę.
Mam tu wjeżdżać? Co?
Nie, dobra, nie, one nie będą chciały. Dobra, to...
Mam tu wjeżdżać? No powiedz mi.
To wiedź, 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 wiedź. Ja sobie siądę. Przy tym się zatrzymaj, przy tym, tym, tym. Dobra, idę. Masz telefon.
Dobrze. Hej.
Mam pytanko zaraz do ciebie.
No.
A to musimy... To za chwilę. Taki samochód tam stoi za nami, taki tam pierwszy z brzegu, zapamiętaj. Muszę cię zapytać o coś.
Ale zaraz za nami?
Nie, tam przy szkole. Ze światłami włączonymi. Przy... Pierwszy od bramy.
Szary?
No.
No to co?
A to później.
Dobra. Yy, czekaj, gdzie my jedziemy?
Do Biedry.
Zobacz, jaki on ma skręt, widzisz?
<laughs> Imponujące, naprawdę.
No.
Hmm.
No i co? Analogowa motoryzacja dzisiaj wygrała.
Nie, no zła jestem, bo dzisiaj jeszcze skarpetek nie założyłam.
Ja też przecież, no jak, zobacz.
Dobrze, że w ogóle but, że sobie sweter wzięłam, ale <clears throat> kompletnie dzisiaj był ostatni dzień, kiedy chciałabym, żeby się to wydarzyło.
Zaraz ciepełko zrobimy, spokojnie. Bo on nawet grzeje.
No to, to nie jest problem, tylko tak wiesz. Niespodziewanie, a i tak dobrze, że akurat wyszłyśmy chwilę wcześniej.
No.
Wyszliśmy.
No nie wiem, no mam nadzieję, że tam po prostu są, były źle włożone te baterie jakimś cudem.
Mam kupić teraz jakieś inne baterie jeszcze?
Co ty, przecież...
No ale jakoś trzeba to uruchomić, nie? Jak te są złe, może leżały w tym sklepie nie wiadomo ile.
Dobra, zmienimy na poprzednie i zobaczymy, co będzie, nie?
Wyrzuciliśmy je przecież.
Słucham?
Wyrzuciliśmy je.
Aha, no ale mamy jeszcze z tamtej serii trochę.
Tak?
Tak. Ups.
No specjalnie właśnie wzięłam baterię, wiesz, e, takie, no chyba dwa razy droższe od tamtych.
No przecież mnie tamten pilot to działał.
Ale wiesz, dzisiaj jest zimno, może to jakoś e, wpływa.
W domu były.
No ale może z drugiej strony samochody na zimnie, może im to jakoś przeszkadza, nie wiem.
No. Nie wiem, no i B M K jeździła przecież teraz na krótkich dystansach, ma już prawie trzy lata. No to może, ale no nie, to nie jest możliwe, żeby jej rozładowało akumulator aż tak.
Nie, to nie akumulator, raczej bym podejrzewała wczoraj wszystko, chociaż wczoraj już nie chciała na tym pilocie poprzednim, to już momentami e, nie chciała, wiesz, się załączyć, nie?
No.
Chyba ze dwa razy wczoraj to musiałam z nią walczyć, ale no tam za którymś razem pyknęła.
Zobacz, dobrze mieć w domu taki samochód, nie?
No,
Który zawsze odpali.
powiedzmy.
I on jeszcze oszczędza kasę na myjniach, bo nie trzeba go myć w ogóle. To nie ma sensu kompletnie.
No tak.
On chyba brudny wygląda lepiej nawet. Tak bym powiedział. To co, ja biorę tutaj pierwszy lepszy.
No tu się możesz nawet zatrzymać na chwilę. <clears throat> Dobra, ja biorę tylko torbę. Zostawić ci telefon? A ja tylko wchodzę po tą jedną rzecz i zaraz.
Możesz, no. Dobrze, dobrze. No to ja tu czekam. Spokojnie. No to tak. Jest.
Znalazło się oczywiście, przecież musiał być tłum ludzi.
Co musi?
Tłum ludzi oczywiście.
No teraz widać po samochodach, nie?
Bo wiesz, już widać różnicę, bo jest e, święto na horyzoncie.
Nie.
I nieważne, czy to jest czy to jest święto, które przedłuża wolne o cztery dni, czy o <laughs> jeden, czy w ogóle nic nie zmienia.
A przedłuża?
Nic nie zmienia, no. Znaczy tylko tyle, że w sobotę masz nieczynne sklepy, nie? No to... To zaraz to widać tutaj po kolejkach.
No dobra, jedziemy sprawdzić te piloty, nie?
No. Dobra, to co, kończymy?
No, chyba tak.
No to dobra.
Co powiedziałaś? Jak to?
Śmierć psem chyba.
W środku? No śmierdzi, no co? No, zrobię. Śmierdzi, ale jedzie.
Mówiłam, to nie jest mój dzień, więc mnie tutaj proszę nie spodziewaj się ochów i achów z mojej strony.
No wiem, wiem. Chodź, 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 dawaj. Po co idziesz po tej trawie?
O, to też jest nie?
To już schło wcześniej przecież. Ale było ratowane. Ej, mojego telefonu nie wziąłem. <clears throat> Muszę się wrócić. Dobra. I tak oto śmierdziel triumfuje dzisiaj. Nad świeżynkami. Już, już, już. O, tu chyba moje klucze jeszcze leżą. Tak jest. Jeszcze nie, ugryź, jeszcze chwila. Nie teraz.
Gdzie ta ładowarka? Dobra. Udało się. Na co ja tu nadepnąłem? Kora. Żyjesz? Barbara, czaju napasz.
Co?
Czaju napasz.
Już, już lepiej. Bo jestem w domu.
Co?
Bo jestem w domu.
No.
No jak to ci się nie wiem.
Gdyby nie ten śmierdziel, to chodziłabyś na pieszo, wiesz o tym.
No to bym doszła tylko do szkoły, bym wróciła, no tylko tyle, że problem.
No miałaś do Biedronki jechać przecież.
No miałam, no, bo po prostu nie poszła prawdopodobnie. Uff.
Dobrze. Rączki trzeba umyć. Ale to Klara była zawiedziona tym zachowaniem tej pani? O której mówiłaś, czy nie?
No tak, i tego dziecka, i tej pani, jak jakieś, wiesz, takie... No dziecko to się w ogóle zachowuje, jak... Jakby świat do niego należał, nic by się nie liczyła tam wtedy w tej zabawie.
No.
Przyszła mama, no i tak zaczepiała te dziewczyny, w sensie, wiesz, chyba nauczona, że wiesz, jej się wszystko należy.
A potem przyszła mamusia i tylko jeszcze ją utwierdziła w tym przekonaniu. Jakoś tam do dziewczyn się źle odzywają, tak twierdzi Klara, ale też nie byłam przy tym.
Mhm.
Nie byłam świadkiem tej sytuacji, więc no nie chciałabym tylko na tej podstawie się, się złościć, ale chcę się przyjrzeć tej mamuni i temu dziecku, bo nie wiem, co to jest.
Wiem, wiem.
Właśnie nie mogłam, wiesz, tak z imienia
To ja się też przyjrzę, nie martw się.
aż kojarzyć. A że ślepa jestem, dzisiaj ktoś siedział w tym samochodzie, tylko że ja nie dojrzę, nie?
Za to choćby jak jeżdżą tutaj po ulicy, to należy im się opierdziel.
A ty widziałeś, jak jeżdżą? Kojarzysz ich?
Często widzę, często widzę.
Tak, jeszcze kiedyś wyjeżdżałam to tyłem i oczywiście, wiesz, jak on wyjeżdża z dołu, nie widać go, jak jedzie szybko, nie?
Jeździ za szybko.
Też kiedyś się tak, aż, chyba się nawet zirytował lekko, nie wiem, czy to on, czy ona.
No.
Bo wiesz, ja wyjeżdżałam, zatrzymałam się wprawdzie, no ale on się musiał też zatrzymać, bo to już było tak, albo przyhamować przynajmniej.
To poczekam na sytuację, aż ja się zirytuję.
Tylko to trzeba właśnie złapać sytuację taką, żeby był konkret, nie?
Wyhaczę go, nie martw się.
No jest, są jacyś tacy podejrzani ci ludzie jak dla mnie. Ale to nie, nie miałam pojęcia, że to są ci, o których Klara mi kilka razy mówiła tej dziewczynce, wiesz?
Mhm.
Yy. I nie zna nazwiska Klara. A to w ogóle było tak, że Klara była zaproszona z Leną do tej koleżanki jeszcze trzeciej, pod podwórko tam przy Przemysłowej.
No.
A tamta sobie weszła w ogóle, wiesz, niezaproszona tam. Więc ona w ogóle była zdziwiona, jak to? I jeszcze czegoś od nas chce? I to tam napyskowała jej. Mamusia jeszcze ją później obroniła.
Biedne dziecko niestety.
Jakaś dziwna, dziwna rzecz. Dobra, zaraz się wezmę za siebie i za chatę, bo jest źle. O Jezu, jaki żałosny płacz.
No nie mów, że... Dobrze. Ale to znaczy, że jecie Kitek czwartą saszetę.
Ale no bo on może zjadł.
Nie, czwartą? Czwartą, tak.
No widzi, ale ją trzeba chyba odseparować od tego jedzenia, bo on nic nie zje, no biedny.
Czwartą, czwartą, to jest czwarta, no.
On jej znowu ustąpi i znowu ona się nażre tak, że będzie, wiesz, ledwo chodzić, ale on nie zje nic.
Dobra, teraz on je. Jest okej.
No nie, widzisz. Koleżanko, ile jeszcze potrzebujesz zjeść?
Chodź, Ciciunio. Chodź, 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 chodź. Kici, kici.
Ja z latki też nie wiesz?
Ci, ci, chodź.
Już pięknie opiekunę.
Chodź. Zjesz, chodź. Ciciuńko. No chodź. Chodź, kochany.
No naprawdę.
Chodź. Chodź.
Daj mu szansę.
Jedz.
Teraz to on już nie chce.
Ona już to cykła i już do widzenia.
Czy ty musisz mu wszystko zeżreć? Musisz.
Liza nemu nie wchodzi.
Ale jesteś, ja nie mogę. No, to trzeba nakarmić, jak ona pójdzie na dół.
No. Ono się nie zatrzymuje z tym w ogóle.
Wiem właśnie, to mnie też martwi, bo ona przez to to potrafi zeżreć po prostu, no jakby dna nie miała w ogóle, wiesz.
No.
On chce wyjść, już idzie sam myszy upolować jakieś, nic tu nie zjadł.
Idzie na dziczyznę po prostu.
Ty masz mój telefon, a swój ładujesz?
Tak, bo, bo muszę.
Aż mi głowa rozbolała.